Chcę ten czas przeżyć z Duchem Świętym. Camino z Duchem. Radość i pokój w Duchu Świętym.
Ciężki dzień za mną, a tajemnica, która dziś mi towarzyszyła, to, że Duch przychodzi z pomocą naszej słabości. I wbrew pozorom ten dzień miał się zapowiadać bardzo lekko, 21 kilometrów, dochodzimy, mamy rezerwację noclegu, żeby spokojnie przejść tą drogę, żeby dać trochę ciału odpocząć. I kiedy już wyruszyłyśmy, to pierwsze kroki, które postawiłyśmy, były pod górę. I rzeczywiście góra jest moją słabością. Każde wejście pod górę myślę, że jest dla mnie wielką <laughs> słabością. Nie lubię wchodzić pod górę. Bardzo szybko łapię jakąś zadyszkę i w ogóle. A jeszcze ten 10 kg plecaka swoje robi. Natomiast tych gór okazało się trochę więcej. Można by powiedzieć, że to nie były, naprawdę to nie były jakieś takie małe wzniesienia. To po prostu było wchodzenie na góry. W pewnym momencie się śmiałyśmy, czy my naprawdę idziemy Camino Costa. Coś tu jest nie tak. Miało być płasko nad oceanem, a my wędrujemy po górach. Paradoksalnie każdy krok, można by powiedzieć, musiał być łaską, bo sama bym chyba na te góry nie weszła. Ja unikam gór i najchętniej bym uciekła z tych miejsc, gdzie są góry. Ale dzisiaj trzeba było iść. Cofnąć się nie da, więc szłyśmy do przodu. I na Camino chyba każdy wcześniej czy później doświadcza jakiejś słabości. Miałam dzisiaj takie momenty myślenia, po co ja to w ogóle robię, czy to ma w ogóle sens. Momenty słabości takiej, szkoda, że nie mam koło mnie jeszcze tej osoby czy tamtej. Dużo się działo. Dużo się działo wewnętrznie i kiedy widziałam kolejną przed sobą górę czy wzniesienie, jedno i drugie, i kolejne kroki, kolejne przerażenie i kolejne momenty trudne do pokonania już przed samym zrobieniem kroku, pokonania w sobie, to okazywało się, że tam, gdzie już pojawia się naprawdę wielka bezsilność, tam też pojawia się łaska, że własną siłą nie damy rady. Te cicho wołanie gdzieś tam w sercu, pomóż, jeszcze jeden krok, Panie, jeszcze jeden krok. Okazuje się, że sama myślę, że bym nie dała rady dojść tutaj, gdzie jestem. Takie momenty szczególne, ale też wielka prawda, że Duch Święty nie czeka na momenty, kiedy my jesteśmy silni, perfekcyjni. On najpełniej przychodzi wtedy, kiedy wszystko w nas pęka, kiedy wszystko się w nas wydaje takie słabe, kiedy jesteśmy tacy krusi.
I to się dzieje rzeczywiście. On przychodzi wtedy, kiedy jesteśmy najsłabsi, wtedy przychodzi najmocniejszy ze swoją łaską i pokazuje, że może być naszą siłą, naszą mocą. Miałam dzisiaj taki piękny symbol Ducha Świętego, kiedy w lesie przechodziłyśmy przez rzekę, woda, symbol wody. Nie było oceanu, ale była woda i można było pomoczyć w niej chwilę nogi. Takie odprężenie. Nogi, na których potem pojawiły się pęcherze i w ogóle. Ale ten moment wody. Ten moment wody. Ten moment siły, ten moment wielkiej radości wewnętrznej. Taki znak, że Duch Święty jest i że dalej też pójdzie ze mną kolejne kroki. Duch przychodzi z pomocą naszej słabości. Tam, gdzie już wszystko się w nas kruszy, On działa najpełniej. Tylko otwórzmy się na Niego.